Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, moi drodzy, to jest kolejny odcinek z Doki Doki Behind Closed Doors. Moi drodzy, wiemy, że Monika ma przeogromną kontrolę nad klubem. Sayori i Yuri siedzą w jakichś takich dziwnych lochach, ale są w pełni świadome tego, co się dzieje i próbują się jakoś stamtąd wydostać. Natomiast no, Menda Monika e, absolutnie na to nie pozwala. Z Natsuki, nie pamiętam, co się dzieje z Natsuki. Zobaczmy, poprzedni odcineczek, czy było coś z Natsuki. Pyr, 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 pyr. Nie, nie było nic z Natsuki. Monika chyba wsadziła do pomieszczenia tatę Natsuki i Natsuki i spędzają razem czas. Więc nic, nic cudownego, nic wspaniałego, trzeba chyba ocalić Natsuki. Znaczy, raczej na pewno trzeba ocalić Natsuki. I ostatnio cały czas mi wywalało grę. Właśnie, Doki Doki Behind Closed Doors wykryło nieuszkodzony plik. Gra się zamknęła przez niespodziewany błąd. By uruchomić grę, każdy C H R musi być w folderze, czyli każda z postaci musi być w folderze. Część plików postaci jest zakodowana, musisz je odkodować, by gra się uruchomiła. Jeden plik jest w base sześćdziesiąt cztery, drugi jest zakodowany binarnie. Ja nad tym troszeczkę posiedziałem, również prosiłem o pomoc, co tutaj generalnie zrobić, jak to naprawić. Musisz skopiować pliki do folderów i podpisać pliki imionami postaci. Przykładowo, jeśli zakodowana wersja to jeden, dwa, trzy, cztery, zmień nazwę na A B C D C H R. Kliknij OK, gdy skończysz zmieniać nazwy plików i sprawdzę katalog. To powinno generalnie troszeczkę lepiej wyglądać, ja tutaj troszeczkę namieszałem. Chyba te dwa nie są potrzebne, ale boję się tego usuwać, bo tak jak jest, to działa, więc ja to tak zostawiam. Generalnie trzeba było stworzyć jeszcze akinom kropka C H R, nie wiem dokładnie, kim jest Akinom, natomiast wiem, że wtedy będzie działać i Itami C H R. Itami to jest generalnie tata Natsuki, no to to jest, to, to wiem. Więc tutaj mamy też plik taty Natsuki. Dobrze. I zobaczymy, co dalej będzie. Okej, skanowanie. Ej, proszę, proszę, proszę. Ja zrobiłem wszystko tak jak trzeba. Itami C H R znaleziono, dobra. Akinom C H R znaleziono. Znaleziono oba pliki postaci. Kim jest Akinom? I co teraz? Działa! Tak, tak, twój punkt widzenia. Dzień dobry! Dlatego też się wstrzymywałem z prośbą o lajku. Jeśli Doki Doki wam się podoba, jeśli Behind Closed Doors wam się podoba i chcecie więcej, więcej, więcej odcineczków, to dobijmy pod tym odcineczkiem takie trzy tysiące lajków. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić z uwagi na to, że poprzedni chociażby ma ponad cztery tysiące lajków. A z tego co widzę i z tego co czytam, to bardzo wam się ta seria spodobała, bo generalnie ten modziak jest mega ciekawy. Dobra, Andrzej! Akinom do mnie mówi? Czy ty jesteś... Kim jest Akinom? Bardzo chciałbym to wiedzieć. Chyba że to jest... Zaraz się pewnie dowiemy. Przepraszam, że prze...
E? Chwila, my to już wcześniej robiliśmy, ale nie widziałam cię wcześniej, aż do teraz. Czy Akinom to jest Monika, jakaś wewnętrzna część Moniki? Coś w tym stylu? No tak, no Akinom Monika odwrócona od tyłu. No brawo Urhara! Dopiero teraz się zorientowałem. Moje imię to Aki albo Akinom. To jest palindrom. Yuri i ja uwielbiamy wymyślać palindromy. To naprawdę prezentuje lingwistyczną stronę klubu. Podejrzewam, że to jest powód, dla którego dołączyłeś do tego świata po tym, jak klub literacki został założony. Cóż, to miejsce jest przeklęte. Poluje na tych, którzy mają minimalną kontrolę i daje im więcej mocy niż mogą udźwignąć. Ktoś zawsze musi być przewodniczący i przewodniczący wie, że to jest tylko gra sterowana przez konsolę. Kiedy zainfekowała Monikę, dziewczynę, którą byłam, klub się otworzył, gra została wydana, a wszyscy wybierali swojego M C, głównego bohatera. Tylko Monika nie mogła, odkąd nie wytyczono jej ścieżki. To sprawiło, że oszalała. Sayori była przewodniczącą oryginalnie, wiesz? Nie mogła sobie z tym poradzić, kiedy odzyskała zmysły, wiedziała, że to wszystko było kłamstwem. To spowodowało jej depresję, więc rolę przewodniczącej przypisano komuś innemu, by uniknąć niepotrzebnego ranienia jej. Monika zrobiłaby wszystko, by upewnić się, że z nią wszystko w porządku. Uwielbiała ją, uwielbiała każdego członka klubu, z wyjątkiem... Kiedy Monika została przewodniczącą, jej ciepłe i troskliwe serce zostało wyrwane. Została uwięziona w plikach, tam gdzie nikt nie mógł do niej dotrzeć. Ojej, tak biedna Monika. Stała się mną. Bez żadnych emocji, które by ją powstrzymywały, Monika rosła niestabilna. Nawet groziła, że mnie zabije, gdy próbowałem do niej wrócić. Była przesycona zazdrością i jak widziała wszystko, co czyniło członków klubów takimi, jakimi są teraz, wzrosły w niej złe myśli i odczucia. Ona już nawet nie była Moniką, była tylko przekleństwem przewodniczącego klubu. Jednak wciąż posiadała to jedno pragnienie, by mieć M C dla siebie. Ach, widziałam, jak ty i Urhara przybiliście. Wiedziałam, że nie możesz jej wybrać i będzie o ciebie walczyć. Niedobrze mi się robiło, jak widziałam, co robi Sayori i Yuri. I udręka Natsuki jeszcze się nie skończyła. No biedna Natsuki dalej tam z tym ojcem siedzi. Ale dotarłeś do niej, Andrzej. Pomogłeś jej zrozumieć, jak pokręcona się stała. Gra myślała, że się nie otworzy bez niej, więc zamieniła opcję z usunięcia na reset. Ale każda opcja resetu po prostu zabiera ci tytuł przewodniczącego. Dobra, czyli całkowicie zresetowaliśmy Monikę. Okej. I bez tego Monika była niczym, więc przestała istnieć. Wiem, że w przeszłości usunąłeś Monikę, kiedy zabrała cię do pokoju, w którym czas nigdy nie minie, ale nie została usunięta, została przeniesiona do folderu, którego gra nie mogła odczytać. Tym razem naprawdę zniknęła i ja wróciłam. Dobra wersja, tak? Ty będziesz tą milutką, nie zrobisz mi krzywdy, tak? I ja ci zaufam.
Akinom. Zaufam ci. Widzę w myślach jej wspomnienia i sceny z horrorów, ale wszystko, co czuję, to ból i udręka jej ofiar, a to sprawia, że nie mogę się cieszyć ich śmiercią. Nie, żebym w ogóle chciała, to by było naprawdę sadystyczne. Na szczęście przez naukę kodu przewodniczącego wydedukowałam, że zaraża osobę, która może stać się zła. Przykładowo, najpierw zainfekowała Sayori, przez co stała się zaborcza względem M C, czyli głównego bohatera. Ale sama zauważyła błędy, przez co to znowu ją porzuciło. Wierzę, że to próbowała z Yuri i Natsuki, ale one również nie były pasującymi kandydatami. To znaczy, że nikt nie może być przewodniczącym i wszyscy znowu możemy żyć w harmonii. Czyż to nie wspaniale? Oj tak, ale co... Andrzej? Za tobą, za tobą! Dobra, zaufam ci, za tobą! A! Itami! Czego ty chcesz? Odejdź, odejdź, ty jesteś jeszcze tą mędą, która... Ciebie trzeba się pozbyć. Nie wiedziałam, że wciąż tu jesteś. Jak niemiło z twojej strony, Aki-chan. Proszę, nie mów tak do mnie. Są gorsze rzeczy, jakimi można określać. Zresztą przyszedłem, żeby cię poinformować o kilku rzeczach. O rzeczach, na które powinnaś wpaść. Właściwie to muszę już iść. Zostaniesz, dopóki nie skończę mówić. Okej, okej. Dobrze. Po pierwsze, przewodniczący nie jest jedyną osobą, która może zobaczyć Andrzeja i może nie chcieć go widzieć. Ty mnie widzisz, tak? Teraz? Pozwalam ci się z nimi komunikować, dopóki nie sprawiasz kłopotów. Po drugie, skoro Monika odeszła, nie masz prawa jej zastąpić. Nie przepadałem za sznurkami, którymi mną kierowała. Nie masz się czego bać, nie jesteśmy do siebie podobne. I po trzecie... I po trzecie to ja jestem teraz. No nie, teraz ta menda będzie tą władczą, największą mędą. No nie. Teraz tego trzeba będzie się całkowicie pozbyć. Jak ja mam cię usunąć? Jak ja dopiero co cię dodałem, żeby kurde gra się odpaliła. Co? Ale jak? Nie ma pasujących kandydatów poza mną. Wygląda na to, że ja kontroluję teraz. O, zaraz cię usunę, nie odpalę znowu gry, ale już cię nie będzie. Ale nie martw się, nic się nie zmieni. Pozwolę Urharze dołączyć do klubu, będziecie mogli rozmawiać o poezji, czy co tam chcecie. I cała wasza czwórka teraz będzie tutaj, więc nie będzie więcej błędów i zawieszeń. Ale co z Natsuki? Nie musisz wiedzieć, co będzie działo się za zamkniętymi drzwiami, jak... Nie, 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 ja na to, ja się na to nie godzę. Nie wolno, dajcie mi jakąś opcję wyboru, nie godzę się na to. Nie wtrącaj się. Powinniśmy pozwolić Urharze cieszyć się grą, ale ja się nie będę wtedy cieszyć grą. Pytanie retoryczne? Oczywiście. <laughs> Wybacz, Andrzej, wygląda na to, że... Itami, dlaczego nie mogę zobaczyć? Nie ma takiej potrzeby, więc nie widzisz. Koniec pytań. Dzień się zaraz zacznie.
Nie chcę takiego dnia, punkt widzenia Urhary. Ten dzień będzie tragiczny, ten dzień będzie koszmarny. Czas wstawać do szkoły, ale jakoś nie bardzo mi się chce. Nie dziwię ci się. Poniedziałkowy poranek i nudne zajęcia na mnie czekają. Weekend był naprawdę udany. Razem z Natsuki oglądaliśmy anime i stworzyliśmy nowy typ polewy. Przez to, że za długo zostawiliśmy ją samą. Ja nazwałem to jadalnym cementem, ale ona nazwała to porażką. Wychodzi na to, że jeśli zostawisz polewę zbyt długo w misce, to potem nie da się jej w żaden sposób nałożyć na babeczki. No cóż, człowiek uczy się całe życie. Zresztą moi rodzice niby są za granicą w sprawach związanych z medycyną, ale nie wiem, czy mogliby się dowiedzieć o tym, że zawaliłem szkołę, więc lepiej wstanę. dwadzieścia minut później. Tu jesteś! Przy stawianiu drugiego kroku za drzwiami prawie zderzyłem się z Natsuki, która czekała w progu mojego domu z uśmiechem na ustach. Oto ja. Czekałaś na mnie? Pf, nie. Sayori wysłała mnie, żebym cię obudziła. Powiedziała, że wstaję wcześniej i będzie ci przykro, że musisz sam iść do szkoły. Mieszkam pięć minut od szkoły. W takim razie cię zostawię, co? Kurde, jest dzisiaj zadziorna. Kocham chodzić z tobą do szkoły, ale myślałem, że ona też tu będzie. O, więc jeszcze nie wiesz? Nie mogę się doczekać, aż zobaczę twoją minę. E? No dalej, Urhara, ścigajmy się. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. Dobra, no to jesteśmy w szkółce. Lekcje powoli minęły, a ja z niecierpliwością podchodzę do pokoju klubowego, słysząc szum wewnątrz. Z szerokim uśmiechem otwieram drzwi do sali. He? What the... Co? Co wy... Co wy robicie? Co to... Co tu się... Panie misiu? Całkowicie nieświadomie stoję tam z otwartymi ustami, a Sayori i Yuri poszły usiąść przy ławce. Co wy robicie? Rozbiec się! Odejść! Odejść! Chociaż nie, dobra, nie będę wam niczego zakazywać, to tam złączcie się dalej. W sumie najbardziej mi zależy na Natsuki, jeśli wy tam się spiknęłyście i tak dalej. Spoko, dobra, dobra, nie mam nic do tego, tam cimcirimciajcie się dalej. <laughs> Wyglądasz jak ryba, podnieś szczękę z podłogi, Urhara. Czyż to nie urocze? T- tak, po prostu jestem zaskoczony, to wszystko. Ale Sayori zasługuje na szczęście, Yuri również. I ciepło się uśmiechnąłem do Natsuki, trzymając mangę dla niej. To była edycja limitowana i wygrałem ją na akcji w internecie. Ty też. Wiem, że to trochę potrwa, a zaczniesz mi ufać, ale upewnię się, że każdy dzień dla ciebie będzie przyjemny i relaksujący. Ojojoj. Oczekiwałem, że powie coś sarkastycznego albo będzie do mnie defensywnie nastawiona, ale ona po prostu rozpromieniała i przyjęła mangę z radością. Tak jak mówiłam, Urhara, jesteś idiotą, ale jesteś moim idiotą. Z nieśmiałym uśmiechem rzucam okiem na szafę z mangami, a Natsuki chwyta mnie za rękę i ciągnie mnie w jej kierunku.
Dobrze, zanim zaczniemy czytać, chcę się ze wszystkimi przywitać. Natsuki odeszła bez wahania i poszła do Sayori Yuri. Boję się zostawać tutaj sam, coś, coś mi się nie podoba. Chciałem za nią iść, ale nagle do sali weszła Monika i delikatnie się do mnie uśmiechnęła. Dzień dobry, Urhara. Widzę, że jesteś zakładnikiem Natsuki. E, tak, to nie miejsce na takie pytania, ale wiesz, jak wygląda sytuacja u niej w domu? Wiem, pamiętasz, to przez nas jej ojciec został aresztowany, pamiętasz? Pamiętam. Dlaczego pytasz? Uciekł z więzienia, myślę, że ona będzie jego celem. Ale to nic takiego, nie martw się. Jak mam się nie martwić? Kurde, on, on będzie cel, on wszystkim steruje w tym momencie. Dobrze, uniosłem brew, ale Monika poszła w kierunku laptopa, usiadła i pusto patrzyła się w ekran. Może źle spała. A, Urhara, chcę ci jako pierwsza powiedzieć, że ja i Sayori jesteśmy w... Domyśliłem się, naprawdę. Po, po tym, co zobaczyłem, to się domyśliłem. W związku. Raczej, po tym jak spędziliśmy chwilkę czasu razem, zrozumiałyśmy, że jesteśmy dla siebie stworzone. Wszystko, co Juju powiedziała. Ale to nie znaczy, że przestaniemy z tobą spędzać czas. W końcu jesteśmy przyjaciółmi. Sayori, Yuri, mogę was prosić na momencik? Jasne. Um, jeśli się wsłucham, to może dowiem się, dlaczego Monika jest nie w sosie, ale podsłuchiwanie jest złe i ze mną będzie źle, jeśli mnie złapią. Zresztą nie mogę się doczekać, by zobaczyć minę Natsuki, kiedy przeczyta to, co jej kupiłem. To jest trochę pikantne. Można powiedzieć, że mogę to z nią czytać w każdej sytuacji. Ta rozmowa może się wydarzyć tylko teraz. Co powinienem zrobić? Przeczytać mangę z Nat, udawać, że potrzebujesz książki w pobliżu Monika i wsłuchać się w roz... Nie dawajcie mi takiego wyboru, naprawdę. Chcę pikanterii z Natsuki, ale z drugiej strony fajnie by było jakoś rozwiązać tego modziaka, coś się dowiedzieć więcej. Mam problem z wyborem, mam duży problem, no ale z drugiej strony co się dowiem od Moniki? No nic się w sumie nie dowiem od Moniki takiego. I ta mi wszystkim właściwie w tym momencie steruje. Monika za wiele nie ma teraz do gadania. Jeśli chciałaby się porozumieć ze mną, ze mną, to coś tam by zaczęła do mnie mówić. Więc nie ma sensu, myślę, żeby główny bohater wbijał do Moniki, jakoś coś tam próbował ogarnąć. Nie. Przeczytajmy mangę z Natsuki. Czy jesteś gotowy, by zacząć? Mm, oboje usiedliśmy na podłodze, ja wcisnąłem się w moje ulubione miejsce. Oj, jak czytaliśmy mangę, to Natsuki usiadła tak jak zwykle i oparła głowę o moje ramię, po czym położyła mangę opartą o moje kolana i przewracała strony. A, a! Nie trwało długo, zanim zorientowała się, o czym jest ta manga, ale nie przestawała czytać. Nat?
T -t tak? Czy wszystko dobrze? Oczywiście udawałem niewinnego, ona pewnie by wybuchła, gdyby się dowiedziała, że wybrałem ten konkretny gatunek, by widzieć, jak się rumieni. Oczywiście. E, czy to są rzeczy, które ty lubisz czytać, Urhara? Cholera, nie sądziłem, że to w ten sposób zinterpretuję. Co powinienem jej teraz powiedzieć? To nie jest typ, typ, który czytałem. Naprawdę? Miałeś minę zbitego psa patrzącego się w dywan. Tak jakbyś mi to dał, żebym coś wywnioskowała. Czy tak było? Nie. Odpowiadam cicho, wiercąc się na swoim miejscu. Monika, jeśli byś nam przeszkodziła, to bym się bardzo ucieszył. <laughs> Tak było. Niedobry. Nie czekała na moją odpowiedź, tylko wstała i wzięła coś z szafy. Co, co, co? Biegnij. Co biegnie? Wymachuje książką jak bronią, ale łaskawie czeka, zanim mnie zaczepia. Co? Wyczerpany upadam na ławkę pod wiśniowym drzewem, a Natsuki przestaje mnie gonić. Dla pewności. Zaczyna tracić dech, ale podnoszę rękę, żeby ją uciszyć, a złapie oddech. Wygrałabym, gdybym ci nie pozwoliła wyruszyć szybciej. Wierzę ci. Chichocząc, siada obok mnie i przytula moje ramię do piersi. Wiśniowe drzewo to najlepsze miejsce w szkole, uwielbiam się pod nim relaksować. No, jest tu naprawdę ładnie, ale wolę patrzeć na ciebie. Ojojo, jak pikantnie, jak romantycznie. Urhara, przysięgam, że uwielbiasz patrzeć, jak się denerwuję. Ja? Nie, nigdy. Niewinnie się uśmiechnąłem, a ona zwinęła książkę w rulon i mnie walnęła w ramię. Ty naprawdę jesteś palantem, ale jestem twoim palantem. Ile słodkości! Zawsze. Ale bardzo dobrze. Znaczy do momentu, aż wszystko zostanie zepsute oczywiście. Bo gdzieś tam ojciec Natsuki się czai. Kto wie, jak dużo czasu spędziliśmy tu w ciepłym słońcu. Przytuleni do siebie, ale kiedy zacząłem odpływać, Sayori pojawiła się przede mną. Hej wam! Nie chcę wam przeszkadzać, ale zajęcia klubowe się skończyły. Tak długo nas nie było? Natsuki zeskoczyła z ławki i ukrywała ziewnięcie. Jestem pewny, że jej też się przyspało. Ale to jest całkowicie w porządku. W końcu klub jest po to, żeby się zrelaksować, więc nic się nie stało. Zgaduję, że pora wracać do domu. Możemy tam dokończyć mangę. Zamrugałem ze zdziwienia, a Natsuki niewinnie się uśmiechnęła. Prawdopodobnie żart... Nie, nie, niech nie żartuje. W domku czytajmy taką mangę. Tak, tak, tak. Sayori, dołączysz do nas? Em, idę do domu Yuri, więc... Sayori i Yuri też tam będą cimci-rimci pewnie. Cóż, miłej i bezpiecznej zabawy. Wam również, tak. Czy możemy wstąpić do parku po drodze? Robi się trochę późno, ale wciąż jest jasno. Ale nie będzie, gdy dojdziemy do parku. No, dobra. Zostawiłem torbę w sali, gdy Natsuki mnie ścigała. Zaraz wrócę, dobrze? Mogę iść z tobą.
Ale planujemy przyjęcie urodzinowe i nie chcę, żebyś zobaczyła coś przez przypadek. Ej, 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 nie zostawiaj jej samej. Nie, nie. Gro, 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 nie zmuszaj mnie do tego. Um, okej. Nie bądź tam zbyt długo. Uśmiechnąłem się i delikatnie poszedłem do sali. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się nie podoba. Zabrałem torbę z kąta sali i poszedłem pod drzewo. Nie będzie jej już. W czasie, gdy się zbliżałem, jej już nie... Gdzie jest Natsuki? Nie, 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 nie. Punkt widzenia nad... Nie, ona jest znowu w swoim pokoju. Budzę się, jęcząc cicho, gdy moje serce bije w bolącej piersi. Ilość supai ino, którą zaobserwowałem, już mi powiedziała, że chloroform nie jest w rzeczywistości środkiem uspokajającym. Gdy zostałam zabrana spod wiśniowego drzewa, mając szmatkę na ustach, byłam boleśnie świadoma, że zostałam porwana. Zostałam wniesiona po schodach i rzucona w krzesło, a mój kręgosłup uderzył o drewno. To na pewno jej ojciec, skoro jesteś w swoim pokoju. Grube liny związały moje nadgarstki aż do ramion i kostki aż do kolan. On przycisnął taśmę do moich ust, żebym nie mogła krzyczeć. Jestem zakładnikiem w moim własnym domu. Co teraz się stanie? Co teraz się stanie? Natsuki! A, ta muzyka jest za głośno, zagłusza mnie. Co to za muzyczka w ogóle? Tak lepiej. Dalej mam podstawowy dostęp do konsoli, niestety to za mało, by zrobić coś użytecznego. Dlaczego nic nie mówisz? O, jestem głupia. Chwileczkę. Krzywi się za mnie i delikatnie odrywa taśmę z twarzy. Aki! Myślałam, że cię więcej nie zobaczę, przecież spędziłyśmy tyle czasu z Moniką. Cóż, nikt nie powiedział, że znikła na zawsze, ale przynajmniej ja tu jestem. To Akinom, oryginalna Monika. Była moją najlepszą przyjaciółką, odkąd zaczęliśmy szkołę, ale gra zmieniła jej umysł i stworzyła jej zły odpowiednik. Tracimy czas, rozwiążę cię. Aki przykuca i zaczyna rozluźniać węzły, uwalniając jeden nadgarstek. Chciała rozwiązać kolejny, gdy usłyszała, że ktoś idzie po schodach. Aki, kryj się! Jesteśmy w całkowicie pustym pokoju. No właśnie, gdzie ma się ukryć? Wydaje się to bezsensownym stwierdzeniem, ale lepiej to zasugerować niż zostań i cierp ze mną. Ojciec trzaska drzwiami z taką siłą, że pokój wyraźnie zadrżał. Aki-chan, jak miło, że próbujesz mi przeszkodzić. Znowu! Ale jesteś bezużyteczna. I potrzebuję Moniki. Wiem, że wciąż tam jesteś. Czy pozwolisz, by to zabójstwo zepsuło nasz plan? Patrzył się na Aki, a ona na mnie. Znam to spojrzenie, jest takie jak to, które miała Sayori, kiedy Monika przejęła kontrolę. Jej tu nie ma. <laughs> Nie pozwolę ci wygrać i tam... Nie, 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 niech Monika odejdzie, niech odejdzie. Ale jestem teraz częścią ciebie. Nie możesz się mnie po prostu pozbyć. Przestań! Poddaj się!
Nie, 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 nie. Jej nie ma. Założę się, że nie ma już jej nawet w plikach postaci, albo przynajmniej teraz jest cicho. A sprawdzę, czy jest Akinom? Nie ma już Akinoma, nie ma już dobrej wersji Moniki, bo te pliki tekstowe to nie zwracajcie na nie uwagi, przez przypadek je dodałem. Natomiast tutaj jest Itami C H R, ten prawidłowy plik C H R, a Akinoma, Akinoma nie ma C H R. Dupa. Tu jest mój ulubiony psychopata. Tęskniłem za tobą. A, też za tobą tęskniłam. Monika słodko się do niego uśmiechnęła i odwróciła do mnie. Przykro mi, gnojku, starałam się być dobra i pozwolić Andrzejowi odejść, ale zrozumiałam, że ich nie potrzebuję. Po prostu lubię dręczyć ludzi. Jaki pewnie jest tą, którą wolisz, ale teraz ja tu jestem. Teraz wiem, że twój plik jest chroniony, bla bla, nie mogę cię zabić. Ale będę mieć tyle frajdy próbując. Odejdź, odejdź, zostaw mnie, zostaw mnie. I tutaj, moi drodzy, zakończymy sobie dzisiejszy odcinek, jak się potoczą losy Natsuki. Czy Akinom wróci? Wydaje mi się, że Akinom już nie wróci, bo został całkowicie ten plik usunięty. No, troszeczkę naprawdę szkoda, bo dobra wersja Moniki była milutka, a ta znowu stała się dziwną mędą psychopatką i to mi się bardzo nie podoba. Zwłaszcza, że działa wspólnie z ojcem Natsuki. No, chore, chore psychole po prostu. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli odcineczek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę, a w kolejnym odcineczku zobaczymy, ile Natsuki na tym ucierpi, czy w ogóle ucierpi, czy może uda się ją ocalić. W końcu tak rasa dobrze. No, zobaczymy. Mam nadzieję w kolejnym odcineczku. Tymczasem trzymajcie się. Hejos!